U S S Gerald R. Ford, duma amerykańskiej marynarki wojennej i najnowocześniejszy lotniskowiec na świecie. Ma długość aż trzysta trzydzieści siedem metrów, a jego wyporność to około stu tysięcy ton. To właściwie pływające miasto, ale miasto gotowe do walki. Za jego siłę odpowiadają dwa reaktory jądrowe. Dzięki nim może pływać bez tankowania przez nawet dwadzieścia lat i osiągać prędkość trzydziestu węzłów, czyli około pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. W odróżnieniu od starszych lotniskowców zastosowano tu nowoczesny system startu EMALS, czyli elektromagnetyczne katapulty, które pozwalają na szybszy i łagodniejszy start samolotów. Dodatkowo nowoczesny system chwytania liny zwiększa bezpieczeństwo lądowań. Gerald R. Ford może przewozić ponad siedemdziesiąt pięć samolotów bojowych i wszystkie są zawsze gotowe do akcji. Dzięki automatyzacji obsługuje go mniej załogi niż starsze jednostki, a mimo to działa wydajniej. Jest cichy, szybki i śmiercionośny. Krótko mówiąc, U S S Gerald R. Ford to nowa definicja wojny na morzu. To nie jest zwykły okręt, to pływająca baza wojenna.